Witajcie, dzisiaj przyjrzymy się zestawowi, za którym przyszło mi trochę poszukać, albowiem bardzo szybko zniknął z półek i ostatecznie zmuszony byłem kupić używkę, aczkolwiek w znakomitym stanie. Przed Wami jeden z większych zestawów nowej linii LEGO Harry Potter 75947 Chatka Hagrida na ratunek Hardodziobowi. Jest to kolejny zestaw odświeżonego Pottera, będący remake'iem. Domek gajowego z Hogwartu został wydany pierwszy raz w oryginalnej serii z 2001 roku, następnie w 2004 i w 2010. Wreszcie rok temu przyszło nam otrzymać czwartą, na razie finałową wersję. Ze wszystkich czterech zdecydowanie najbardziej rozbudowaną, 470 klocków, aż 6 minifigurek i jedna figurka większego zwierzaka. Omawianie możemy zacząć od mniejszego segmentu zestawu, jakim jest fragment ogródka, rabatki porośniętej dyniami oraz hipogryf Hardodziob przykuty łańcuchem do wbitego w ziemię drąga. Już ta najmniejsza składowa zestawu daje nam moc fajnych części. Pozwolę sobie uwolnić na razie biednego zwierzaka i przyjrzeć się rabatce. Konstrukcja oczywiście stricte nawiązuje do filmowej adaptacji Harry Potter i Więzień Azkabanu. Tam właśnie Hardodziob spoczywał sobie w tamtej konkretnej scenie na grządce porośniętej wielkimi dyniami. Oddano to konstrukcją z klasycznych legowych roślinek, do której przyczepiono warzywa, mniejsze z pomarańczowych minifigowych główek, większe natomiast to nowa forma debiutująca w 2019 roku, obecna już w aż 14 zestawach, jednak tylko w tym znajdziemy ich aż 4 sztuki. Bardzo fajny element w sam raz dla kolekcjonerów legowego jedzonka, a znam takich. Poza rabatką mamy tutaj pal, do którego przymocowany jest łańcuch wiążący hipogryfa. Tutaj pomysłowe jest zbudowanie tej takiej ala obroży z krótszego odcinka łańcucha i kierownicy skutera. Fajny pomysł, który się sprawdza. Odnośnie samej figurki Hardodzioba jest oczywiście spory update względem oryginału obecnego w oryginalnej serii. Pierwszy też raz ów jeden z pupilków Hagrida został zawarty w zestawie z jego chatką. Pierwsza wersja znajdowała się w dwóch małych setach z 2004. Nowy hipogryf ma bardzo ładną ptasią głowę ze smukłym dziobem i żółtymi oczami. Na łbie zaznaczono fakturę piór. Skrzydła to ten mniejszy z obecnych dwóch wariantów dużych ptasich skrzydeł, zamocowane na osobnych wbudowanych w ciało zaczepach. Facjata Hardodzioba cierpi na typowy problem orłów, z profilu majestatyczna, od przodu zaś smutna grażyna, gołąb jakiś taki. Ładnie wymodelowano ptasie i końskie kończyny, no szkoda tylko, że są puste w środku, wiadomo, oszczędności na plastiku. Z tyłu ładny, długi koński chwost, skrzydełka oczywiście ruchome, można je ustawić poziomo do lotu. Poza tym rusza się jedynie głowa. Brakuje mi tu, podobnie jak w wypadku Patronusa z zestawu 75945, możliwości stawania dęba. No być może zabrakło na to miejsca w tym odlewie, nie wiem, ale wciąż trochę mi tu tego brakuje. No i podobnie jak w wypadku wspomnianego Patronusa jest tutaj ten sam problem. Dość duże szpary między ciałem i klipsami mocującymi skrzydła. Da się w nie włożyć nawet kartkę papieru, no trochę tu moim zdaniem siada kontrola jakości. Zwierzak ogółem fajny, ale mogliby zadbać o lepsze spasowanie tych elementów. Jest to też spoko okazja do porównania starocia z nowszą wersją, albowiem tak się składa, że posiadam oryginalnego Hardodzioba kupionego dawno temu za symboliczną złotówkę na targu staroci. Jest to jeden z moich najlepszych deali w życiu. Jest to fajny przykład tego, jak ewoluowała estetyka LEGO.
Stary hipogryf przy obecnym odlewie wydaje się być strasznie toporny, ale wciąż go lubię. Przypomina mi czasy, kiedy wszystko było takie nieco prostsze, bardziej symboliczne, a my musieliśmy trochę wysilić wyobraźnię, żeby w oldschoolowych zabawkach dostrzec uwielbianych przez nas bohaterów. Obecnie na przykład wszystkie oczka, no nawet na tych najmniejszych zwierzakach są już malowane, nie stosuje się już patentu z maleńkimi dziurkami w ramach patrzałków. Gabarytowo staruszek jest też trochę mniejszy od nowego, koński korpus jest tak no z pół centymetra krótszy. W sumie nowa wersja bardziej przypomina teraz cyfrowy model z filmu i wygląda jak bardziej rzeczywiste zwierzę, mimo że oczywiście fantastyczne, natomiast oldschoolowa figurka bardziej przypomina teraz jakiś pomnik czy statuę. Na pewno na plus dla nowej wersji zaliczam osobne klocki do wpięcia skrzydeł. Stare legowe zwierzaki ze skrzydłami, jak właśnie Hardodziob czy Smok z lat 90. miały zaczepy wbudowane w ciało. Jeśli się połamały po latach, no to już kaplica, nie da się tego odratować. A w figurkach w stylu nowego hipogryfa wystarczy wymienić złamane klocki na nowe, co w erze Bricklinka nie sprawia dużego problemu. Przechodzimy do chatki właściwej. Jest to zasadniczo pierwsza naprawdę wierna filmowi interpretacja tego domku. Poprzednie chatki były pojedynczymi budowlami, tymczasem w filmie chatka miała małą dobudówkę i teraz oddano to w najmniejszym zestawie. Postarano się o zróżnicowanie faktury muru, co ciekawe nie mamy tutaj tych modyfikowanych brików z fakturą cegły, tylko wystające tile przyczepione bezpośrednio do ściany. U dołu jakiś porastający domek zielsko, tutaj fajnie wykorzystano te długie bydlęce rogi w ramach korzeni. Fakturę na drzwiach uzyskano dużą naklejką, no tutaj przynajmniej jeden plus kupienia używanego zestawu, ktoś już te przylepce nakleił za mnie, nie musiałem się męczyć z tym przymierzaniem. Framugę drzwi całkiem ładnie uzyskano metodą snot, mocując klocki bokiem. Okiennice różnią się, jedno okno da się otworzyć, drugie nie. Drzwi na przybudówce zdobi taka sama naklejka jak na tych pierwszych, no spore przylepce z fragmentami muru znajdziemy też z kolei na panelach zamykających konstrukcję z boków. Duże elementy, których wykorzystanie średnio lubię, niemniej budowla zyskuje dzięki nim na solidności. Podobają mi się na pewno konstrukcje serków wypełniające ściany w miejscach, gdzie zamontowano je pod kątem. Fajnie, że zadbano o takie dopracowanie. Dwa spadziste daszki to najbardziej nużąca część budowy, jak zawsze w sytuacjach, gdy trzeba powtórzyć jeden krok kilka razy. W tym wypadku zmontować niemal identyczne elementy dachu. Trzymają się one jedynie na pojedynczych zaczepach, co sprawia, że całość jest względnie delikatna. Trzyma się, ale nie polecam łapać konstrukcji za daszek. Z detali mamy tu ukośnie zamontowany komin i to w zasadzie wszystko. Warto generalnie uważać przy przenoszeniu konstrukcji. Obie części domku łączą się jedynie na dwa technikowe piny i aksla w górnej sekcji. Na dole nic tego dodatkowo nie spina, co sprawia, że trzymana w rękach chatka trochę się gibie i wygina w miejscu połączenia. Z drugiej strony nie jest to raczej model, który często będzie trafiał w ręce, a raczej stał i stanowił tło dla zabawy. To w końcu nie statek kosmiczny. Z tyłu konstrukcja jest otwarta, dając nam swobodny dostęp do wnętrza. To ułatwia zabawę, ale z drugiej strony trochę tęsknię za czasami, gdy tego typu legowe domki stanowiły zamkniętą, zwartą konstrukcję z możliwością otwarcia na zawiasach. No ale nie ma co narzekać, lubi się to, co się ma. Mniejsza izdebka to pokój, w którym Hagrid może coś zapisać przy biurku. U powały siedzi sobie pająk, kto wie, może jeden z potomków Aragoga. Na prostym biurku postawiono grubą świeczkę zrobioną z tradycyjnego małego walca, nie z tych nowych ubiegłorocznych dedykowanych elementów, a obok leży sobie zadrukowany kafelek wyobrażający numer proroka codziennego. Bardzo ładny, wyraźnie szczegółowy nadruk, napisy bez problemu można rozczytać. Przy biurku mamy krzesło z tradycyjnego legowego siedzenia, w kącie Skośnie postawiono skrzynię skrywającą zaskakująco skromną zawartość, brązową żabkę, jak mniemam symbolizującą przysmak ze świata czarodziejów, czyli żabę czekoladową, zawierającą kartę kolekcjonerską z wizerunkiem znanego czarodzieja. O takie ichniejsze tazosy. Druga, główna izba jest znacznie większa i bogatsza w szczegóły. Przede wszystkim można się pobawić funkcją elektroniczną, albowiem taka została zaimplementowana. Naciskając na komin, popycha się element z czarną kulką pod dachem, a ten aktywuje klocek z wbudowanym światełkiem, który świeci ciepłym światłem, co daje wrażenie żaru buchającego z kominka. Bardzo fajny efekt, wszystko jest ładnie wkomponowane w konstrukcję. Lampka oświetla znajdujące się przed kominkiem jajko. Nie pamiętam niestety, co ono symbolizuje, czy to było jakieś kolejne posiadane przez Hagrida smocze jajo, czy też wykluło się z niego jakieś inne stworzenie. No darujcie, fakty z książek już mi od dawna umykają. Więźnia Azkabanu czytałem prawie 16-17 lat temu. Tutaj na tym ujęciu widać stolik z imbrykiem i filiżanką i tutaj muszę sprostować, ta filiżanka nie jest zawarta w zestawie. Dołożyłem ją, ponieważ wydawało się nam dziwne, że na stoliku jest imbryk, a z niczego nie można się po prostu napić herbatki. Zapomniałem po prostu jej usunąć przed filmowaniem, więc zaznaczam raz jeszcze, jest to element dołożony przeze mnie. Upowały całe multum podwieszonego sprzętu, utensylia kuchenne, tasa, łyżka, złota patelnia, żeby Hagrid był bogatszy niż się wydaje, wiadro, page, być może do poskramiania co bardziej krnąbrnych magicznych stworzeń. Z tyłu w rogu mamy skrzynkę, do której włożono łopatę oraz charakterystyczny różowy parasol, w którym półolbrzym przechowywał połamane fragmenty swej dawnej różdżki z czasów uczniowskich. Element chyba pierwotnie stworzony dla pingwina z LEGO Batman, po przekolorowaniu idealnie pasuje Hagridowi. Stoliki i krzesła są zamontowane na okrągłych, płaskich klockach z pojedynczym studem, przez co jeśli chcemy sięgnąć po akcesoria, za nimi łatwo jest zawadzić je palcem i wyczepić. Wnętrze chatki jest generalnie takie dosyć nabite, odrobinę brakuje tu przestrzeni. W drugim kącie znajduje się budowany z kilku elementów fotel, no szkoda, że Hagrid nie może na nim w ogóle usiąść. Obok niego jakiś worek, sakwa, a w rogu jeszcze jedna, tym razem długa świeca. Także wnętrze domku jest bardzo bogato zagospodarowane jak na taką względnie niewielką przestrzeń. Od osobistych preferencji zależy, czy chcemy eksponować domek od frontu, czy też wolimy bardziej popodziwiać sobie wnętrze, wystawiając je na widok. Przechodzimy do minifigurek, jak wspomniałem, jest ich aż 6. Po raz kolejny oddano nam do użytku całą trójkę głównych bohaterów siedmioksięgu. Harry nie jest to specjalnie ekscytujący, dokładnie taką samą figurkę znajdziemy w zestawach 75945 Expecto Patronum i 75957 Błędny Rycerz. Ta sama granatowa kurtka i ciemnopiaskowe spodnie. Za to Ron i Hermiona są ekskluzywni dla recenzowanego zestawu, aczkolwiek Hermiona była też dostępna w książce z łamigłówkami Przygody w Hogwarcie, do wyrwania w salonach prasowych. Minifigi oddają filmowy ubiór postaci, Ron w czerwonym swetrze, a Hermiona w różowej bluzie i ładnym nadrukiem wisiorka, który był oczywiście zmieniacz czasu, dzięki któremu udało się uratować Hardodzioba. Wszyscy bohaterowie posiadają oczywiście ruchome półdługie nóżki, wykorzystywane obecnie przez legowych nastolatków, a w łapkach standardowe różdżki. Natomiast alternatywne twarze to festiwal powagi i zdegustowania. Ron ma minę jak ja, kiedy ktoś mi doda pietruszki do obiadu. Debiutujące w tym secie postacie to sam minister magii Korneliusz Knot we własnej osobie oraz egzekutor mający ściąć Hardodzioba. Obie figurki w sumie mocno neutralne, mogłyby spokojnie posłużyć jako odpowiednio jakiś biznesmen albo bankier oraz totalnie anonimowy kat w jakichś tematycznych mockach, o ile ktoś tylko preferuje główki w cielistym kolorze. Knot ma na sobie ładny nadruk długiego płaszcza, z tyłu bardzo oszczędny, jedynie parę zagięć materiału. Na głowie melonik, bez niego nieco lepiej widać nadruk siwych brwi na twarzy. Egzekutor z kolei to ciekawa, taka trochę mroczna figurka, fajnie przedłużono ostrze jego topora z pomocą pojedynczej minifigowej łyżwy, spoko to wygląda. Pod kapturem kryje się główka w czarnej masce odsłaniająca jedynie usta. Z tyłu co ciekawe nadruk końca kaptura, czyli obok kaptura właściwego, osobnego elementu nadrukowano też takowy na łebku. No i wreszcie właściciel tej całej hacjendy i chyba moja ulubiona postać Potterowego siedmioksięgu, Rubeus Hagrid, poczciwy, naiwny, taki trochę nieokrzesany, ale bardzo sympatyczny gajowy Hogwartu. Postać, której minifigowa forma zmieniła się przez lata. Poprzednie trzy figurki z lat 2001, 2004 i 2010 bazowały na powiększonym ciele, mającym oddawać potężną posturę półolbrzyma. Było ono jednak jakieś takie mocno playmobilowe w moim odczuciu i strasznie kłuły mnie w oczy te widoczne palce na dłoniach. W zestawieniu z minifigami z normalnymi łapkami wyglądało to strasznie dziwnie. Najnowszy Hagrid ma korpus zaprojektowany całkowicie od nowa, taki sam, ale w innym kolorze i nadrukach znajduje się w zestawie 75958 powóz z Beauxbatons. Oczywiście dalej jest większy od normalnego minifigowego, ale już taki bardziej fitujący z obecną legową stylistyką. Od przodu świetny, szczegółowy nadruk płaszcza, dziwne, że z tyłu nic nie ma. W ręku Hagrid trzyma latarnię, choć oczywiście można mu też dać do trzymania jego parasol. Nogi nie są wbudowane w korpus jak w starej wersji, są to standardowe, najkrótsze nóżęta, choć oczywiście okrycie ich płaszczem daje wrażenie dłuższych kulasów. Ramiona są bardzo ciekawe, także nowa część, tym razem mają normalne minifigowe dłonie i chałwa za to Lego, chałwa i baklawa. Zamocowane są na zlanych z nimi pinach, więc można je wsadzić także w inne klocki z stosownymi otworami. Daje to ciekawe możliwości, mam nadzieję, że pojawią się jeszcze przekolorowane. Hagrid ma nie tylko nowe ciało, ale też nowe włosy, długie kłaki połączone z obfitą brodą, w przeciwieństwie do starszych wersji w pełni plastikowe, a nie gumowe. Ostrzyżony i ogolony nie wygląda zupełnie jak on, taka no-name'owa twarz ze zmarszczkami. Innych długich włosów nie założy mu się z uwagi na lekko wypukłe plecy, które na to nie pozwalają, za jego własne, zwykłym minifigom założymy bez problemu. Przepraszam fanów Emmy Watson za tę abominację, którą stworzyłem. Reasumując, jest to rozbudowany zestaw przedstawiający wreszcie budynek pamiętany z filmu tak jak należy. Jest moc akcesoriów i ładnych figurek, a same klocki mogą stać się bazą pod jakiegoś mocka, nie wiem, chaty Baby Jagi czy innego ala średniowiecznego domostwa. Bardzo ładny, kolejny remake kultowego już zestawu Potterowego. Myślę, że w wypadku, gdyby ktoś chciał zainwestować tylko w jeden większy, ale nie największy set z tej serii, to będzie to dobry wybór. Dzięki za uwagę, zachęcam do zostawienia komentarza, odwiedzenia Insta i Facebooka, no i tradycyjnie widzimy się ponownie w czwartek. Do usłyszenia.